Cześć! Z tej strony ja, Kanion, witam was w drugim odcinku z Among Usa na moim kanale. Dziękuję wam za wbicie ostatniego progu łapkowego, czyli dwóch łapek w górę. Zachęcam was do dzisiejszego dawania łapek w górę oczywiście. Dwie łapki w górę to kolejny odcinek na moim kanale. Pamiętajcie, że na 5 subów specjal z pewną osobą. Oczywiście z Among Usa. Jeżeli chcecie na przykład na moim właśnie kanale zobaczyć jeszcze inne gierki, coś typu Roblox, jak nie Roblox, to na przykład no nie wiem, Sky Jump, Deluxe Ski Jump na przykład 2, no nie wiem, wybierzcie sami. Właśnie teraz już jesteśmy w gierce, jak mogliście sobie zauważyć. A oczywiście, że musiałem być zabity. No bo jak inaczej jak można inaczej zacząć arenkę? Od zabicia. Oczywiście przez jasno-zielonego typa, który oczywiście musi zabić niewinnego niebieskiego typa. Oczywiście. No, widzimy się po głosowaniu. No ja nawet nie będę wam zanudzał tej arenki, oczywiście. No, więc pierwsza jednak runda wygrana. Teraz już za chwilę druga, tylko niech zastartują za chwilę. O, już jest 10, więc można. No. Ogólnie to nudy były takie trochę w tej rundzie, co tam zginąłem. No i można powiedzieć, że jestem czysty, no bo na przykład mogę kogoś tam poprosić, żeby za mną poszedł, żeby za mną poszedł. No ja nie dam rady, no bo nikt nie chce z mną iść. Nie wiem, dlaczego nikt nie przyjdzie do admina. O, ciało zgłoszone. Ciekawe, kto to może być. Aha, nie wyzywajmy się lepiej, tak? Aha. Czyli co? Napisać... Aha, róż... Impostor? No zobaczymy, czy jak naprawdę jest. Aha, wyszedł.
<laughs> Nie wierzę! Nie! Nie! Biedny. Aha, to różowy był impostorem jednak. Aha, super. Po co? Filip, pip, pip, pip. Jak nie, jak ci... Różowy był impostorem lub hotboy, a nie, hotboy jednak nie był. I mogę wykluczyć ciebie, czyli jeszcze jest 5 podejrzanych. No. Aha, okej. Ci to jest 4-2-0. Ok. I był to impostor, więc druga gierka wygrana. I nie będę was nudzał. Będziemy czekać na 10 graczy. No to startujemy już z trzecią gierką. <laughs> Nie areną, co ja gadam, gierką. No. Zobaczymy, kim będziemy. Aha. Okej. Nie wierzę w to. No, ktoś zabił przy tym, w elektryku. Przy światełkach. Ale mi laguje. Uff, ja cię. Od razu mówią... Aha, ogienno sobie wyszedł. Super. Aha. Już trzech wyszło. No ja myślę, że chyba skip, bo nie ma co tam rozmyślać. <laughs> Też piszę, że niby ja, ale... Czemu? <laughs> Okej, więc mogę na przykład napisać, że czarny jest czysty. Bo go ciągle widziałem.
Aha, pisze, że ktoś, że Lime impostor. Tylko że on sam jest Lime. Zwentował ci w tej rundzie z admina do Navi. Aha. A że chodzi mu o jasno-zielonego? Okej, jak chodzi o jasno-zielonego, to okej. No, nie wiem, czy będzie. <laughs> Znowu mam ban. Bez jaj. No i siwy został wywalony, super. A pytanie jest, czy jest impostorem, bo to jest takie ważne. Co? <laughs> Zielony był impostorem, jasne. Bez... Aha, i od razu ktoś jeszcze raz. Aha, kogut, okej. Aha, ten coś śpiewał, znowu mam bana. Trójka z piosenką! Aha, okej. Ktoś pisze, że ja? Aha, bo ja jestem cyjan. Aha. Aha, okej. Elsa wywalona będzie! Za to, że krainy lodu po prostu. No nie! Wywali bezbronną Elzę. Elzę. Ogólnie to tak naprawdę można mi powiedzieć, że dla was oczywiście widzowie, że tak trochę nudno jest. Aha. I mogę tylko powiedzieć wam widzowie, że czarny jest czysty. No to napiszę. Czarny czysty. Bo skoro ja czysty, żółty czysty, czarny czysty i brąz czysty, no to cyjan, ale co? Co tak pisał? Aha, brąz, okej, super. No w sumie, ale widzowie wam powiem, że takie trochę krótszy to... A nie! Normalnie, 8-minutowy. Okej, czyli wygłosowaliśmy, że to nie niby brązowy. I wywaliliśmy go. <laughs> No. Jeżeli tak trochę to pocięte, to... Przepraszam. Oczywiście.
Napiszę kto, bo nie wiem na kogo mam głosować. A zagłosuję na randomowo na żółtego. Aha, okej, nie wierzę w to. Ktoś głosuje na mnie, ktoś głosuje na żółtego. Ale po co? Przecież wiemy, że ja nie jestem, przecież widzicie, widzowie. Aha, kogoś zabito, super. Po prostu no nie wierzę. Czemu ja? Ktoś pisze, że ja. Jej! Więc dziękuję wam za oglądanie mojego drugiego odcinka z Among Usa i to jest mojego drugiego odcinka na kanale. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo na dzisiejszy próg to dwie łapki w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, żeby były powiadomienia o moich następujących filmach, czy następnych. I pamiętajcie, że na 5 subów specjal z specjalnym gościem. Na razie, pa!